Witam wszystkich w 41. części Let's Play Dragon Age. Początek. Przypominam, że ostatnio rozwiązywaliśmy questy poboczne. Dzisiaj też tym się zajmiemy, mianowicie ja sobie pochodziłem troszkę po dzielnicy targowej i znalazłem ten magazyn, gdzie powinno być trzecie ostatnie ciało. Tak przynajmniej mi się wydaje. I coś mam za cicho grę. O, teraz jest idealnie, ok. Właśnie, powinno być.
Nie dam się wrobić.
A, jest, dobra.
To od samego... Dzięki. Nie zamierzam tu zostawać, żeby przekonać się, jak to się dalej potoczy.
Już, już, już. Tak, dobrze. I teraz szybko do studni i będzie koniec tego questa. Szybciutko. W sumie to nie było takie proste, bo ten magazyn nie był oznaczony na mapie. To trzeba było jednak poszukać wszystko dobrze. Przejść całą tą dzielnicę.
Wytwory krasnoludzkiego rzemiosła.
A ja na początku tego nie zauważyłem.
Wspaniałe wytwory krasnoludzkiego rzemiosła.
A przecież ja byłem w tamtej części miasta. No i znowu mi tutaj klatkuje. No nie podoba mi się to bardzo. O, no widzicie, z 30 do 11, no come on.
Tak jak jeden jest świat, jedno życie, jedna śmierć, jeden jest tylko Bóg.
Dobra. Ej, nie chcę z tą...
Tak? Trzeba ci czegoś?
Nie kurwa, nie chcę nic od siebie. Kamerę chcę, Jezusie. Co jest kurwa? Ej no. Bez jaj, podejść do tej jebanej studni, ty. No zaraz się zirytuję. O, jest.
Oczywiście.
O, no wyrzuć ten cholerny worek. Tak. Właśnie, wrócimy teraz do barmana po nagrodę i dalej pomyślimy, czym się zajmiemy.
Tak jak jeden jest świat, jedno życie, jedna śmierć.
Zastanawiam się, czy nie zająć się tymi bandytami, co napadają w ciemnych zaułkach. Bo to jest w sumie, mam nadzieję, że proste zadanie i zrobimy to dzisiaj.
Wytwory krasnoludzkiego rzemiosła. Wspaniałe wytwory krasnoludzkiego rzemiosła.
Tak, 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 tak. I oczywiście FPS-y się zjebały, ale to norma. Barmanie, dawaj hajs. Pozbyłem się trupów.
Czego ci trzeba, nieznajomy?
A, no właśnie.
No to spoko. 2 złotka, super. Znajomość... Aha, fajnie. Jakieś osiągnięcie, dobra. Zadanie ukończone, to się bardzo cieszę. Drobne przysługi. Nie, nie, nie. Wyeliminuj przestępców napadających na niewinnych mieszkańców w ciemnych zaułkach. Właśnie, to teraz. Sprawiedliwość zaułków. Tym się zajmiemy.
Dobrze.
Bo z tego co wiem, to są 3 takie ciemne zaułki. Zaraz zresztą zobaczymy. Brudna boczna ulica, tak, tak i tak. No właśnie, 3 są. I właśnie nimi się zajmiemy. Chodźmy teraz do mapy. I cóż, lecimy.
Wytwory krasnoludzkiego rzemiosła. Wspaniałe wytwory.
No, wierzę ci, że wspaniałe, ale kiedy indziej, kiedy indziej. Oj, FPS-y proszę, no. Strasznie mi klatkują w tym mieście, naprawdę strasznie. Nie podoba mi się to zbytnio. Ale cóż, nie ma innego wyjścia. Ciemny zaułek, tak. Brudna boczna uliczka, tak zwana. Mam nadzieję, że dojdziemy tam bez problemów. No nie, już się zesrało. Tak myślałem, cholera. Co znowu? Żeby nawet w mieście atakowali? No come on, przecież to się nie mieści w pale. Trochę tutaj dziwnie. A, fuck. Któż to jest? Bandyta, no świetnie. Aj.
Idę. Nie ma dla
Zajebiście, jeszcze mi tu bandytów brakowało, po prostu super.
ciebie nadziei. Precz!
Oj, nie rozkręcaj się, słabszy. O fuck, zabili mi głównego bohatera, no niech to szlag. Shit. To nie jest za dobry znak. O nie, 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 Alistair. Nie rób mi tego. Zdążysz dobrze. Albo ty to już napieprzaj może w tego, co? No kurwa, co jest na Alistaira wszyscy? O, come on. Nie przegrajcie tylko tego mi teraz.
Niech tak będzie.
Dobra, dobra.
Jak sobie życzysz.
Staram się być litościwa.
Tutaj, tutaj, dawajcie. Fuck. No i chyba to spieprzymy. Coś mi się wydaje, że tak. Właśnie chyba to przegrałem. No, zaje kurwa piście. O, co ty nie powiesz? No Sten! Atakuj do cholery.
Idę.
No kurwa. Wszystkie okłady pójdą w piździec, no zajebiście. O, świetnie. Nienawidzę łuczników, nienawidzę łuczników. No wypierdalaj z tym. Ja pieprzę.
Będzie tak, jak sobie życzysz.
No kurwa, no i chuj.
Rozkazy?
Nie, to w ogóle trzeba wczytać, to jest porażka, ja pierdolę. Po prostu nie wierzę w to, co się stało, no jakieś kurwa tanie złodziejaszki mnie rozpierdoliły, no. A teraz to... Chuj wam w dupę. Tutaj, tutaj. Wszyscy, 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 wszyscy. Kurwa, Lister, co ty robisz? Poleciał gdzieś ciul, nie wiadomo gdzie i zadowolony. Dobra, teraz musimy to wygrać, panowie i pani. O.
Na oddech Stwórcy.
Dobra. Teraz tego zajebcie, no. Może zaatakujesz to? Co? Co? Kupię ci pono. A. Come on.
Cokolwiek powiesz.
Tak, tak, tak. Dobra. Tam sobie chłopacy poradzą. Tutaj co? Wszystko w porządku? A skąd? Już zabili mojego bohatera znowu? Przynajmniej Alistair nam awansował. Jezu, ile ich jeszcze tutaj jest? Stenu, weź sobie miksturkę. I napieprzamy, napieprzamy. No na pewno chcę. Come on. Oh shit.
Gotowa do drogi.
Dobra, teraz tego. Tego, kurwa!
O, pięknie!
Tego, tego, tego do cholery. Dobra, teraz tutaj.
Będzie tak, jak sobie życzysz.
No pewnie, że sobie życzę, żebyście rozpieprzyli tych wreszcie. Oj, miało tak ładnie pójść, no i się zesrało. Ej, no chyba po tobie.
Będzie tak, jak sobie życzysz. Zbliża się śmierć.
No po prostu nie wierzę w to, co się stało. No come on. No nie wierzę, nie wierzę. Grupka bandytów, kurwa, tak mnie rozpieprzyła, no. Come on, co tu się dzieje w ogóle? Pewnie, że to chcę. Oj. W ogóle, kurwa, w mieście bandyci, no tego jeszcze nie grali, naprawdę. Dobra, Alistair, ty jesteś jedynym plusem tej sytuacji. Awansowałeś, drogi przyjacielu, i teraz co? I w kondychę. I dalej. Co by ci tutaj dać? Ej. Postać może się dostosować do obciążenia tarczy. Obrona tarczą traci ujemne. No to ciekawe. A tutaj mamy drwinę, to nie. Dobra, weźmy w to, zainwestujmy i graj. I graj. Jak tam, chłopacy, uleczeni jesteście? Dobra, powiedzmy, że zdrowi jesteście. No to lecimy. Już możemy tam dotrzeć bez żadnych przygód. Proszę, co? Dziękuję. O, herszt gangu bandzior. No tak jak myślałem. Chociaż nie zdziwi się jak
Zbliżają się wrogowie.
Stąpać bardzo delikatnie.
tutaj będzie jakaś pułapka. Nie ma żadnej pułapki? Kurwa, coś się kamera pieprzy. No do góry, dziwko. O, kurwo. Już mnie wkurwia ta kamera, naprawdę.
Skończmy to!
No skończmy to, tylko dajcie mi to skończyć najpierw, co? O. Dobra, dobra, dobra. No, ciebie to już tak pociśli, naprawdę? Oj, come on. Skupcie się, chłopaki. Nie chcę tego przegrać.
Nie ma dla ciebie nadziei. Będzie tak, jak sobie życzysz.
Zmusiliście nas do tego.
No pewnie, że zmusiliście, no co wy myślicie?
Jak
Dobra, teraz tego opryska. Oj, Stena nam zatłukli. Dobra, chyba damy sobie radę bez Stena.
Niech tak będzie.
Póki możecie. Jak sobie życzysz.
Jak sobie życzysz. Jak zechcesz.
Przemoc jest jednak rozwiązaniem. Czasami.
Dobra. Oj, Sten, wstawaj, nie będziemy na ciebie wiecznie czekać. No Sten, gdzie jesteś do cholery?
Mhm.
Ej, gdzie jest Sten?
Tak, oczywiście.
Jak zechcesz.
Ej. O, wycofać się, wycofać się, wycofać się. Wycofać się. No i teraz tutaj, tutaj.
Dobrze.
Jak sobie życzysz.
Tam jeszcze ich jest więcej, tych skubańców. No chodź tu, chodź tu. Tak, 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 tak. Tutaj, debile.
Nigdy nie lubiłam tej części.
No nie dziwię się, że nie lubiłaś.
Nie zwyciężysz.
Dobra, wykończ się tego.
To wszystko?
Zmusili nas do tego.
Oczywiście.
Okej. Dobra, i teraz tutaj, tak? Dobra, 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 odwrót, odwrót, odwrót. Okej, dobra.
Dwa razy nie trzeba mi tego.
O, tak i tak. Tutaj, kurwa, tutaj.
Kolejny martwy wróg.
Jezu, Alister, nie bądź taki porywczy, bo się zesrasz.
Cokolwiek powiesz.
Dobra, chyba zaryzykujemy i pójdziemy na niego.
Tak, oczywiście.
O.
Mhm.
Jak zechcesz.
Postaram się być intensywna.
Dobra, teraz na tego. Jeszcze dwóch zostało. Oj, może się jakoś uda.
Dość! O, pięknie!
Zrobione.
Dobra, i ostatni.
Skończmy to!
Okej, żyjemy. Jakoś udało się nam, chociaż to nie było wcale proste ani przyjemne. Teraz chodźmy po Stena. Gdzie jest Sten? No, jesteś Sten. Ej, zadanie zaktualizowane. No, na pewno jest ich więcej, w to nie wątpię. Jeszcze zostały nam dwie grupy, tak mi wychodzi. Oj, come on. Dobra, jak tam ekipa, no. Weźcie trochę odsapnijcie. No i co, no i lecimy. O Jezu, no to żeśmy polecieli. Oj, gdzie jest tu to cholerne wyjście? Czy w ogóle można wiedzieć? I dlaczego to się tutaj zaznacza na mapie? Co tu jest?
Ciekawe.
Zrobione.
A. Udało się, aha. Aha, no bo tutaj jeszcze takie zadanie było. No spoko, rozumiem. Dobra, ale już możemy stąd chyba spadać, tak? To są w ogóle jakieś stara chałupa, nieważne. Plan miasta. Spadajmy stąd wreszcie, bo już... Oj, irytuje mnie to wszystko. Chodźmy do tego. Do tej mrocznej alei. Mam nadzieję, że po drodze nic nas nie zaatakuje. Proszę. Nie zaatakujcie nas. Dobra, jesteśmy na miejscu. Przynajmniej tyle. Cholercia, tam są łucznicy i to mnie trochę martwi.
Dobrze. Idę.
Dobra.
Tak.
I teraz napieprzeć. Tak jest. Teraz napieprzamy. Oj, mam nadzieję, że udało mi się schować przed tymi łucznikami, bo oni są naprawdę irytujący.
Nie skończy się to dla ciebie dobrze.
Dobra, dobra, teraz tego, panowie, panowie, spokojnie. Jesteśmy w stanie to wygrać, tylko musimy się skupić. Dobra, teraz tutaj. O, fuck, już... No, zajebiście szybko nas sprzątnęli. No, nie ma co. Nie ma co, ja w ogóle nie zauważyłem, gdzie jest ten i... O, kuźwa. No, nie ma co, nie ma co. Tego dokończcie. No.
Potrzebujesz pomocy? Zrobione.
Bandzior, bandzior. Dawajcie go szybko. Dobijcie, dobra, teraz tego. Dobra, Sten. Znaczy, kurwa, nie Sten. Uleczmy się, okej. Oj, tego opryszka. Dobra, dobra. Tylko spokojnie, spokojnie, bez nerwowych ruchów.
Oczywiście.
Dobra. Teraz lecimy na tych łuczników cholernych.
Kolejny martwy wróg.
Okej. No przynajmniej wbiliśmy poziom, to mnie cieszy.
Nie skończy się to dla ciebie dobrze.
No oczywiście, że nie.
Gotowe.
Zabijemy tego sukinsyna.
No spokojnie, chyba Alistair krzyczał, spokojnie, zaraz umrze.
Skończmy to szybko!
Tak jest. Skończymy. Dobra. Oj, nareszcie. Nareszcie pozabijani ci sukinsyni. Dobra, idziemy po naszą ekipę, niech oni wstają, koniec leżenia.
Przydadzą mi się bandaże.
Spokojnie, Sten.
Dobrze. Oczywiście.
Herszt gangu. Dobra, mają tu coś ciekawego. Okłady lecznicze w każdej ilości.
Zrobione.
O, nie chcę jakichś tam pieprzonych odłamków. Dobra. Awans naszego zajebistego wojownika. Ciekawe. Siłę nie, raczej siłę nie, w zręczność. I może w kondychę, tak. Kara. Postać wykonuje 3 szybkie ciosy z normalne obrażenia pierwszymi dwoma. Ostatnie, jeśli trafi, jest trafieniem krytycznym. To jest bardzo ciekawe. A to szał. Berserk pozwala... Morderczy. A, to jeszcze lepiej. Tak, to jest bardzo fajne. Szał na pewno mi się przyda. Okej, ale tutaj widzę, że na mapie jest sporo rzeczy do zrobienia. No to dobrze, to dobrze. Okej. Aha, czyli już skończone zadanie, bardzo dobrze. Ale tutaj jeszcze coś widziałem na tej mapie. Tak, tutaj, o, przy okazji, umiesz to otworzyć? Dobrze, weźmie go, to go się sprzeda za kilka srebrników. Co to jest? A, posłaniec do posłańca, no tak.
Nasza dalsza przyjaźń jest zagwarantowana.
Spokojnie. Dobra, to był chyba drugi, a jeszcze trzeciego muszę znaleźć. Dobra, została nam trzecia grupka bandytów, ale to na następny odcinek. Albo może ja ich pokonam sam i zobaczymy się na miejscu, jeszcze nie wiem, no. Wiecie, jak to wygląda i powiem wam, że jestem zdziwiony, bo albo ja po tej kilkudniowej przerwie kompletnie chujowo mi idzie walka, albo po prostu oni są jacyś mocni, bo naprawdę ciężko ich pokonać, tych bandytów. Wyjątkowo ciężko, naprawdę, jest ich dużo.
Jak zechcesz.
I ogólnie ciężka taka sytuacja. Dobrze, ale na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało, więc wiecie, komentujcie, subskrybujcie i zostawcie jakiś znak po sobie. To cześć!